W naszym miasteczku San Pedro del Pinatar odbyło się zgrupowanie reprezentacji Polski do lat 18. Po wygranym meczu z Irlandią przyszedł czas na mecz z reprezentacją Holandii. Już po piątej minucie nasza reprezentacja prowadziła 1-0. Niestety kilka minut później reprezentacja Holandii zdążyła wyrównać, ale już w 24 minucie polska reprezentacja strzeliła kolejnego gola. Gra była bardzo dynamiczna i ekscytująca. Wejście na mecz było darmowe, frekwencja dopisała fantastycznie, jednak kibiców Holandii było o wiele więcej niż Polski. W drugiej połowie meczu nasi stwarzali więcej sytuacji, ale niestety nie zdołali strzelić kolejnej bramki. Mecz zakończył się wynikiem 2-1.